Witam serdecznie Państwa, Ziemowit Kosakowski, Ziemowit Piast Kosakowski się kłania, witam serdecznie pana redaktora, słuchajcie panowie, ja tak was słucham i tego kamerzystę, i tego lorda Kruszwila, ja to jednego i drugiego mam na liście, bez kitu patrzę na was dzieciaki i to po prostu ręce opadają.
Ziemowit Piast Kosakowski.
Jednego i drugiego mam na liście, naprawdę, dorośnijcie trochę panowie, macie jaja, ty kamerzysta, taki jesteś kozak, to dawaj ze mną bierz walkę na gołe pięści, jak to do Kruszwila startowałeś.
A pewnie, pewnie.
Ja to pewnie?
To dawaj.
Dobra, słuchaj, a byłbyś kurwa w stanie się walić stary za podwójny kontrakt?
Dawaj.
Najpierw zleję kapelę, potem zleję ciebie?
Okej, jak dadzą podwójny kontrakt, dawaj.
Tak jesteś. No to dawajcie na wizję prezesa Szubę, Kasjusza i kręcimy kontrakt. Ja bez problemu zleję najpierw lewaka kapelę, a potem ciebie kasztanie.
A jak kapela zleje ciebie, to już będzie wstyd.
Ty się nie bój o mnie, ty się bój o siebie, jak na cele pójdziesz, frajerze bity za znęcanie się nad niepełnosprawnym i wiesz, zesrasz to się ty, kasztanie, odzywaj się dzieciaku, odzywaj się dzieciaku, odzywaj się dzieciaku, bo na strzała jesteś kapela z lewej ręki dostał, ty z prawej dostaniesz, fajfusie mały.
Ojej, ojej, ojej. No nie zesraj się. Ty, ale ty jesteś przypierdolony. Ja myślałem, że ty jesteś inteligentny facet. Nie, ja myślałem, że ty jesteś inteligentny facet, a ty się prujesz do kapeli, do trolla, kurwa, internetowego. Si, si. Si. Si jajca. Si jajca.
Więc wiesz, kulturki trochę to ja ci nauczę, pachoła, to będziesz ty mojego grał w ringu, jak ci kolano na łeb zasadzę.
O kurwa.
Wszyscy wiedzą, że jesteś pomiotem, zwykłym petem, gardzą takimi jak ty słabeuszami.
Dawaj, dawaj. Dawaj na gołe pięści. Dzisiaj dawaj na gołe pięści pod ten, pod Orlen, kurwa.
O, Ziemowit mieszka w Warszawie.
Wariacie, Saska Kępa, podjeżdżaj tutaj i tyle, no chłopie.
No to dobra. Dawaj na gołe pięści. Po, po, po.
No to wariacie, słuchaj, no ja to wiesz, takich jak ty pachołków to bez kitu.
Jak ty gardy, kurwa, trzymać nie umiesz, chłopie.
Pierdnięciem mogę jak ty.
Ale ty gardy nie umiesz trzymać.
No to wariacie, słuchaj, dawaj na wizję Kasjusza i robimy drugą walkę. No to ja ci szybciutko pokażę, jak to się robi. No i ci ten uśmieszek zbije.
Kasjo, podejrzewam, że niedługo będzie, więc się go zapytamy o to.
Ale chłop, ale chłop.
Więc wiesz, Kruszwil, weź mu tam przydzwoń ode mnie na miejscu, bo zaraz przyjadę, ja mu przydzwonię.
Ale dobra, tą walkę to podkręć, nie? Bo ja bardzo chętnie. Ja z tą bardzo chętnie.
No i spoko, ja cię bez problemu obiję, kasztanie, no to ja tak jak mówię, no.
Oj, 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 oj.
Moresu cię nauczę, wiesz. I ty się tutaj nie zgrywaj na takiego kozaka, bo twoi koledzy przychodzili mi papiery pokazywali na ciebie.
A czemu ty na każdego masz wyjebane, jak nawet nie wiesz tak naprawdę, co on tak naprawdę w sobie jakby może skrywać? Może ma jakąś...
On? Jaką kurwa gardy trzymać nie umie?
Ale skąd wiesz, czy...
Jak widziałem
Ale
A ty,
go, kurwa.
gdzie widziałeś?
słuchajcie, dobra dzieciaczki, a może was dwóch naraz wezmę, co? Bo widzę, że się zwąchaliście. Już mogę was wziąć naraz, jak chcecie, bez kitu. We dwóch mogę was zlać.
Ale czy... Bo nie
Chodź, chodź,
Nie,
usłyszałeś mnie nawet.
kapela, kapela, chodź!
źle zrozumiałeś.
Kapela, kurwa! Kapela!
Kruszwil i kamerzysta kontra ja. Chcecie 2 na 1?
Ale nie zrozumiałeś. Ja mówię o tym, że kamerzysta nie wie, kim ty tak właściwie jesteś i możesz mieć historię, nie wiem, dziesięcioletnią w jakichś sztukach.
Stary, ja mam historię taką, że...
Chłop na ciebie wiesza, ty go bronisz, kurwa, Kurwa, no trochę godności, Marek.
Nie, no ja po prostu mu odpowiadam, bo nie jestem jakimś patusem jak ty.
Słuchajcie, w zgiełku mi umknęło, powiem tak, bo tam jest duże zamieszanie. Marek, my rozmawialiśmy, ja ci powiedziałem, że tego peta nie lubię. Gdyby nie kontrakt, to bym go zdjął już na pierwszym widzeniu na konferencji prasowej.
Uuu, uuu.
W hotelu się chowałeś za ochroniarzami śmieciu, więc się nie presz.
Ja? Ja?
Na strzała jesteś i ta twoja cała banda.
Ja? Ja? Ja się chowałem?
Jakbym ja tam... Stary kasztanie, weź mnie nie rozśmieszaj po prostu.
Ja? Ja?
Mordę ci tak obije, że nie będziesz musiał maseczki nosić.
Ja się chowałem? Kurwa, chłopie! Chłopie, jak chcesz się napierdalać, to chodź się napierdalać, a nie pierdolisz jakieś kocopoły, co ty w ogóle, kurwa, wymyślasz?
Mordę ci tak obije, że nie będziesz musiał maseczki nosić.
Ty jesteś odklejony, kurwa.
I wytrzyj pianę z pyska, słyszysz?
Możesz sobie z kapelą, kurwa, pierdolnąć sobie, kurwa, o tak, z kapelą.
Wytrzyj pianę. Młody, wytrzyj pianę z pyska, wytrzyj pianę z pyska, młody.
<laughs> Jesteś tępy, nie?
I tyle. I Mareczku, przydzwoń mu ode mnie, bo jak ja go zobaczę, to go po prostu kasuję.
Jesteś tępy, udajesz pseudointeligenta. Pseudointeligent.
Kasuję cymbała.
Pseudointeligent, chłopie.
Śmieciu, za znęcanie się nad niepełnosprawnym przekopę będziesz dostawał w każdym normalnym towarzystwie.
<laughs> Kolejny, kurwa, debil.
I tyle, żebyś się nauczył.
Jesteś, kurwa, debilem. Jesteś, kurwa, Oj, oj.
Paparuchem jesteś, wyrzutem internetu, lamusie, ja cię wyjaśnię po prostu i tyle. I się skończy twoje pisiowanie, pecie. I zamknij tę jaźwę, bo 12 w tym ATM-ie wpadnie Team Kosakowski, będzie filmik nagrywał, jak przepraszasz. To będzie hit YouTube'a. Więc morda tam paruwo, naucz się kultury i się lepiej szykuj.
I to jest dziennikarz, tak?
A Mareczku, ty go tam obij na miejscu, bo ja wjadę.
Dziennikarz, tak.
Ja też jestem dziennikarzem z zawodu, ale...
Tak, redaktor Ziemowit Piast Kosakowski, zapamiętaj to sobie.
Ło! Ło! Ło!
Pozdrawiam serdecznie wszystkie piękne panie i Team Kosakowski.
O Jezu! Papa! Papa!
Najpierw kapela, potem kamerzysta.
Kapela ci rozjebie łeb! W oktagonie.
Weź ty peciek dmuchany naprawdę, bo...
<laughs> Kapela cię dojebie, kurwa! Ja pierdolę.
Jadę tam, dobra, słuchajcie, ja dzwonię do Kasjusza i tam jadę do was, dobra?
Ja... <laughs> Kapela cię dopierdoli, chłopie!
Jadę do was, wpadam.
Słyszysz?
Tobie to dopierdolę, człowieku, ja jak cię spotkam i już tam jadę.
Kapela cię rozjebie!
Dobra, jadę, jadę.
Kapela cię rozjebie!
Michał, jesteś tam? Ja teraz dzwonię do Kasjusza, on mi bierze Ubera, podjeżdżam, niech wypłacają 100 koła, wypłacam mu kopa na łeb temu konusowi, zawijam pajdę, nagrywamy filmik i
Jestem, jestem.
Ale chłopie!
kończymy te nudy.
Chłopie, dawaj druga walka, dwie walki, kurwa.
Co?
Z Markiem i z tobą. Chętnie, chętnie. Bardzo chętnie.
Dobra, jestem tam u was za pół godziny, pozdro. Do zobaczenia, lamusie.
To był <laughs> bardzo, bardzo mocny telefon.
Jadę.
W ogóle on mówił, że przestraszyłeś się go w hotelu i schowałeś się za ochroniarzami.
Ale kurwa, to jest w ogóle pierdolenie, on mi podawał rękę. I on, mordeczki, mordeczki, czy wy jedziecie? Taki kurwa wyorany kurwa z kapelą po mefedronie. Mordeczki, ale gdzie wy jedziecie? Gdzie wy kurwa jedziecie? No bo ja chętnie z wami pojadę. A tam jedziecie, dobra, dobra, to ja zawijam do góry.
Ale to co sugeruje, że on z kapelą coś ten?
No kurwa, kurwa.
Ale widziałeś coś na backstage'u?
No w sensie kurwa, no inaczej, nie wiem czy oni razem, ale no kurwa obydwoje kurwa po mefedronie.
No to bardzo grube oskarżenia w takim razie.
Ale nie, no jak, Kapela sam się przyznaje do tego.
No to Kapela tak, ale Kosakowski na pewno nie przyzna.
No Kosakowski się nie przyzna, no.
Bo on mówił.
Nie przyznasz się, gwiazdeczko. Ojejku.
No szkoda, że się Ziemowit tutaj rozłączył, bo by mógł odpowiedzieć.
A nie, to można go znowu połączyć?
No mam nadzieję, że jeszcze zadzwoni.
<laughs>
Że odpowie na to, co powiedziałeś, bo on pewnie nas ogląda. On teraz powiedział, że do Kasjusza dzwoni i umawia drugą walkę.